Błogosławcie Pana aniołowie pańscy, błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie.
Błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie.
Błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie.
Panu stworzył Duchu Święty.
W imieniu
Panu
Panie naszy, niech do Ciebie przyjdzie.
Panu
Ale, ale
Zapraszamy tutaj kolejne osoby do śpiewania, żeby się same zgłaszały.
Dobrze, kochani, a ja jeszcze tutaj korzystając z tego, że mamy
osiemdziesiąt.
Chciałbym ogłosić, że dołączył do nas znany dobrze wszystkim.
Się ustawili.
I w cierpieniu przy nich trwaj. Pragnie Twojego nieba wartość, niech ona pomoc da. Nasza Pani Piekarska, wyzwala serce nas. Jak do Ciebie wołamy, Maryjo, prowadź nas. Spójrz na tych, którzy cierpią, a pomocni nie są tak. Pomóż czy to soli woda, naucz ziemi wierzyć tak. Nasza Pani Piekarska, wysłania skarb Boży głos. Więc do Ciebie wołamy, Maryjo, prowadź nas.
Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj.
Łysy ojciec, łysa matka, łysy sąsiad i sąsiadka. I ja również łysy byłem i się z łysą ożeniłem.
Nie wiadomo, co z nim zrobić, jak
Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj.
Zdjęcie
Spadła gruszka, to padła, za noc padły dwa jabłuszka.
Telefon
Chciała, bo jej jeszcze nie dojrzała.
Co potem jeszcze było?
Nie umieraj, nie umieraj, nie
Oni, ja słyszał, że on mieszka w Świętochłowicach. To było na terenie Rudy Śląskiej. Już kompetencje
I kła bardzo ostre kły, do człowieka, lesie dzika, ten na drzewo zaraz łyka.
szukać dokumentować,
Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj,
Policja to przejęli.
Nasze siostry,
Oni pojechali do Środowa,
nogi pięknie opadły. Alleluja, szczęść Boże wam, alleluja.
Szczęść Boże nam! Alleluja, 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 szczęść Boże nam! Cieszymy się, alleluja, cieszymy się, alleluja, cieszymy się, alleluja, cieszymy się. Alleluja, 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 cieszymy się. Witamy was, witamy was, witamy was, witamy was, alleluja. Wspólny czas połączy nas, śpiewajmy raz, alleluja. Serce wie, że możemy spotkać się. Miłość łączy nas, wspólnie spędzony czas. Witamy was, witamy was, witamy was, witamy was, alleluja. Wspólny czas połączy nas, śpiewajmy raz, alleluja. Serce wie, że możemy spotkać się.
Witamy pielgrzymów. Tak. Witaj Cieszyn, witaj Cieszyn.
I moi drodzy, to się razem już otwieramy śpiewniki na pieśń dwieście szesnaście, nasza pani Wiekarska, sto jedenasta strona.
Taki młody mówi, no, Adam.
A ile masz lat?
Adam, pan ci się pyta. Adam.
Jak dożyjesz do osiemdziesięciu trzech, to
Będziemy śpiewać, ale otwórzcie śpiewniki.
Otwieramy już śpiewniczki, tak żeby w kościele, chodząc i poduszkając piersią, z całą mocą zaśpiewać pieśń naszej Matce Pani Piekarskiej. Witamy was, alleluja!
Mocno, z wiaderka!
Poświęciło się. Może ten diabeł.
Jesteśmy na pielgrzymce, Idziemy cieszyć Lubimy piątkę
Piona Częstochowę, czeka na nas matka.
Idziemy spotkać ją.
Jeszcze raz! Do góry ręce, jesteśmy na pielgrzymce, jesteśmy na pielgrzymce.
Piątkę,
Piona Częstochowę, czeka na nas matka.
Idziemy spotkać ją. Idziemy całą cieszyńską, idziemy całą pielgrzymką, najlepszą pocieszyńską. Idziemy odwiedzić ją, idziemy do naszej matki, choć nogi nas już bolą, wzmocnieni Bożą mocą. Idziemy odwiedzić ją, idziemy do naszej matki, idziemy do naszej matki, idziemy do naszej matki, idziemy do naszej matki, najlepszą
Dziesięciu jaj.
O boskie miłosierdzie, prosimy dzieci Twoje, nie sądź na miarę siebie. Rozpięty na ramionach jak znowu na niebie. Chrystusie, Synu Boży,
Proszę.
Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. I wszyscy razem. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Zwyciężył, to wykonało się, szatan pokonany, złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej.
I osiołek.
Pamiętacie taką piosenkę? Cieszy, cieszy się.
Cieszy się, bo w Cieszynie nie jest źle. Idziemy do mamy, każdy o tym wie. Pararararara, Cieszyn, cieszy się, bo
W Cieszynie nie jest źle. Idziemy do mamy. Każdy o tym wie. Teraz pielgrzymka. Cieszyn, bo w Cieszynie
Param, pam, pam.
idziemy. Każdy o tym wie. I jeszcze raz. Cieszyn, cieszy się, bo w Cieszynie nie jest źle.
Czemu? Nie idziecie?
Idziemy do mamy.
A kto o tym wie?
Każdy o tym wie. Dobra, jeszcze trzeba by zaśpiewać nasze do góry ręce, nie? Jak mówiliście, że to jest najlepsze w tym.
Zaraz po, po tym, jak pójdę do nieba piechotą.
Pójdę do nieba piechotą już było, więc teraz czas do góry ręce.
Oczywiście, że w niebie się.
Chciałbym, chciałbym zobaczyć te wasze ręce, bo już na pewno nie musicie się chować w tych pelerynach.
Z Hiszpanii może, nie wiadomo.
Może jakiś D J.
Albo musi znać hiszpański.
D J trochę, nie?
Wodzirej taki bajarz taki nie.
No, taki wysoki. Taki, jak on to mówi, bariera.
Z tym bajarzem to się wam udało.
Oczywiście to jest...
Skromność to jego pierwsze imię w ogóle.
No, czyli wiadomo, że to jest Adam. Uuu, i fala dla Adama od przodu, od krzyża.
No dzięki, moi drodzy, dzięki. Udało się takie coś. Gdzie możemy spotkać? Widzicie, jak ładnie świeci. Idzie nasza karawana przez Brynicę do Pana, do Pana Boga idzie nasza karawana. Prowadzi ją sam. Jeszcze raz. Idzie nasza karawana. Cześć, Gasi! Brynicę do Pana, do Pana Boga idzie nasza karawana. Prowadzi ją sam Bóg. Jeszcze Maryja. Maryja, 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 do Ciebie idziemy znowu. Żołnierza ślina nas mija, lecz kto by przekonał się Idziemy polami, łąkami, lasami, wiatru się nie damy, o nie, nie, nie.
Idziemy polami, łąkami, lasami, wiatru się nie damy, o nie, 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 nie. Moi drodzy, zapraszam do kościoła, witamy się jeszcze w kościele, a później idziemy po odbiór bagaży. Godzina dwudziesta, Brynica. Spotykamy się tutaj najlepiej już za pięć. Mamy godzinkę na radosne przeżywanie tej pielgrzymki. A w dziewiętnasta czterdzieści pięć, trzydzieści, no zobaczycie, jaką mam pospolią obowiązki. Bez odbioru.
Mariola, zostaw ten plecak, bo ci to ty już nie musisz go brać. Idź se bez, jak idziesz do kościoła.
Przechodzimy, przechodzimy!
Przejazd, przejazd!
Potrzymasz mi, ja sobie wycinam tylko jedno telefon. O, a jak ładnie, jak fajnie, popatrz, zobacz. A gdzie będzie dostępne nagranie?
Na YouTube.
Na W W W kropka J O B.
Nie, ja tam gram.